Święty, napełnij me serce miłością, ulecz mnie skruchą, obdarz nadzieją, swoją napełnij mądrością. Panie Jezu, bądź pozdrowiony, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi kochani, biorę Was na kolejną wędrówkę z Panem Jezusem. Przyglądamy się Jego siedmiu wypowiedzianym słowom. Dzisiaj jesteśmy przy czwartym. Rozpoczynamy czwarte słowo pragnę. Tych siedem zasadniczych słów Pan Jezus wypowiedział w ciągu trzech godzin swojego wielkiego cierpienia. Tę tajemnicę przypominamy we mszy świętej, mówiąc Ojcze nasz, siedem próśb. Jakież to musiało być ogromne cierpienie Pana. Przybity do krzyża, wisi już nad światem. Przez swoje oczy już niewiele widzi, bo są całe zakrwawione, to trzeba mieć świadomość. Nie może patrzeć na swoją matkę, ma skorupę na oczodołach. I to ogromne cierpienie. A oni myśleli, że się mu chce pić. Dodali mu żółć, ocet z kwaśnym winem. W owej chwili Jezus, pisze Catalina Rivas, Nauczył mnie pokazując, nauczał mnie pokazując mi swoje oblicze, abym zobaczyła, jak był bardzo blady pod ciemnymi strugami krwi. Nagle niebo zaczęło ciemnieć tak, jak wyglądało to, jakby nadeszła noc, jak przy zaćmieniu księżyca. Ciemne chmury zapowiadały burzę. <clears throat> Dziesiątki błyskawic uderzały w horyzont, a głośne grzmoty z łomotem wywoływały kolejne wstrząsy ziemi. Nagle w tej scenerii pojawiły się setki aniołów. W tej samej chwili wszyscy równocześnie zbliżyli się, by adorować Jezusa ze złożonymi rękami w ciszy. Chodzi o aniołów. A ich rozświet, rozjaśnione oblicza przenikały głęboki smutek. Jezus miał wyschnięte i spuchnięte nogi. W zmęczonym głosie słychać było, jak wiele kosztuje go każde słowo. Powiedział do mnie, i tu teraz słowa długie Pana Jezusa. Rozmyślaj nad tą sceną, moja umiłowana, i zastanów się, czy ktokolwiek, kto idzie za mną, może iść przez życie bez krzyża. Dowiemy się od Pana Jezusa z tego rozważania, że moi drodzy, po przejściu doświadczenia krzyża można łatwo pokonać szatana. Są to nieprawdopodobne słowa. Do nich dojdziemy. Popatrz i powiedz światu o tym, co widzisz. A jeśli będą chcieli cię uciszyć, krzycz jeszcze głośniej. Z całą mocą miłości, jaka cię ze mną wiąże, tak ja złączę, tak jak złączono dwa kawałki drewna, tworząc narzędzie zbawienia ludzkości. Catalina Rivas ma szczęście, bo w tym państwie, gdzie ona jest, do dziś jest ponad dwudziestu wizjonerów, których Kościół uznaje. Ona tam nie musi wrzeszczeć na cały głos. To jej orędzi posłuchali biskupi i dokonali narodowego poświęcenia sercu Zbawiciela swojego państwa, prezydent, wojsko. Jest piękny film właśnie o Catalinie Rivas.
Gdyby była w Europie, zamordowaliby ją. Tu nie wolno nawet w kościele nikim o Bogu mówić. Dlatego kiedy byliśmy w Meksyku, bo to ten sam duch południowej Afryki, Ameryki, ci ludzie są tak wolni. Dla nich Bóg jest tak oczywisty, prosty i dostępny. Co Europa zrobiła z sobą i co ona zrobiła ze swoim Bogiem. Ciężko się będzie, moi drodzy, wylizać bogatej Europie, że nie wiedziała, że nie miała źródła łaski. Maria Valtorta, Vassula Ryden, Ottaviano Michelini, ksiądz Stefan Gobi. Pozdrawiam. Gdy dzieci pięciu nas jest, niech jedno uśnie, drugie uśnie. Wy ode mnie żądacie cudów, wiecie. Lepiej mi zostańcie w pokoju i tam śpijcie, no bo jak mam głosić Słowo Boże, jak wy mi śpicie? Wiem, że zmęczeni, to idziemy do łóżka, bo zarżniecie mojego ducha. Dzieci, ja ledwo zipię, a od dwóch dni diabeł tu aż szaleje. Panie Tadziu, przyjdź, podeprzyj mnie, żebym ustał. Wie pan, mówię, które drzwi otwierać. Wie pan, otwierają następne, żeby diabeł mógł wchodzić przed końcem. To jest coś nieprawdopodobnego. Wyjaśniam, jak dziecku pokazuję. Nie mam żadnego ruchu, manewru. Wszystko chcą wiedzieć. Wszystko chcą wiedzieć moje myśli. Coś nieprawdopodobnego. Dzieci, gdzie wy jesteście? I wy jeszcze mi śpicie na kazaniu, jak ja tu jestem już trupem. Powiedz duszom oddanym mi, że krzyż, który noszą, nie ma na celu jedynie ozdobienia ich piersi, czy w powierzchowny sposób utożsamiania się ze mną. Muszą najpierw wziąć go na siebie, nauczyć się nim żyć, a nie od niego uciekać. Powiedz im, że nie mogą zdobyć góry Tabor, jeśli nie przyjdą wcześniej, nie przejdą wcześniej przez Golgotę. Tylko tak inaczej uprowadził apostołów Pan Jezus.
Tak się wszyscy boimy cierpienia krzyża. A to jest najcudowniejsze lekarstwo. Bierzcie, bierzcie do rąk nasze cztery, moi drodzy, drogi krzyżowe z naszych orędzi, a ta szczególnie podyktowana przez Pana Jezusa, którą się z wami modliłem w piątek. Wiele rzeczy zrozumiecie. Powiedz im, że to tu na krzyżu nauczą się miłosierdzia, pokory, ubóstwa duchowego, umiary, umiaru w każdym wymiarze ich życia. Zapewnij je, że jestem dowodem i świadectwem na to, że po przejściu doświadczenia krzyża można łatwo pokonać szatana. Kontempluj mnie. Jestem prawdziwym człowiekiem, w którym ciało ukazuje swoje ograniczenia i jest prawdziwym Bogiem, który ukazuje niezwyciężoną moc braterskiej miłości miłosiernej. O wiele wam jest łatwiej, macie już do dyspozycji trzy nasze tomy, dwadzieścia cztery godziny męki naszego Pana Jezusa Chrystusa. Choćbyś w tym poście jedną godzinę przeczytał, żeby się zanurzyć w te ogromne tajemnice. Módlcie się za tych, którzy nie znają cierpienia, ponieważ oni z pewnością nie są moimi braćmi. Przypatrz się tym dwóm błogosławieństwom u mojego boku i rozmyślaj nad różnymi sposobami niesienia krzyża przez ludzi. U siostry Faustyny Pan Jezus pokazał, jak ludzie niosą krzyż. Jedna grupa niesie go z wielką radością. Druga od niechcenia, odpycha. Trzecia go wyrzuciła ze swoich ramion. Wydaje się im, że są wolni od krzyża, ale oni wloką ten krzyż na ziemi. Pan Jezus powiedział, kto w jakim stopniu jest do mnie podobny w doświadczeniu krzyża tu na ziemi, tak też będzie, moi drodzy, podobny do Boga w tamtej chwale.
Niektórzy niosą go ze złością, z rozżaleniem, przygnębieni. Kto niesie krzyż w ten sposób, mówi Pan Jezus, bierze na siebie krzyż, który nie ma sensu, jego ciężar oddala go ode mnie. I jest to krzyż każdego, kto nie chce zrozumieć sensu cierpienia dla innych. Trzy rodzaje żertw, do których was zapraszam, jest to przyjęcie krzyża, dobrowolne cierpienia za innych. Tak się cieszę, że dzisiaj kolejna trójka szaleńców przystąpiła do żertwy. Jest to krzyż Łotra po mojej lewej stronie, krzyż, który będzie zawsze obecny i nigdy nie doprowadzi do zbawienia. Bo ten łotr bluźnierca po lewej stronie przeklinał, bluźnił. Taki krzyż nie doprowadzi was nigdy nas do zbawienia. Dismas wiszący po mojej prawej stronie zgadza się przyjąć swój krzyż z godnością i przynajmniej go akceptuje, ponieważ nic innego mu nie pozostaje, bo jest do niego przywiązany, już zejść nie może. Wie, że koniec. Wie, że za chwilę przyjdzie, moi drodzy, żołnierz, uderzy długim młotem na kiju, uderzy go w goleniu i zacznie się jego duszenie do minuty śmierci. Wkrótce jednak, kiedy rozpozna we mnie Syna Bożego, przyjmuje krzyż. Uznawszy się za grzesznika, prosi, abym w miłosierdziu swoim wspomniał na niego. W końcu oto jestem przed Tobą, przytulany do mojego zbawczego krzyża, aby nauczyć was, jak wy macie go nieść. Zapraszam was do tego, byście stali się współodkupicielami, naprawiając wasze grzechy i grzechy innych ludzi. Wiedzcie, że ten sposób niesienia krzyża ma swoje znaczenie dla wieczności. A kiedy stają się wami różne przeciwności, stają przed wami i cierpienia, to dzięki nim zbliżacie się do mnie.
Gdy będziecie dawać świadectwo przed ludźmi, kiedy obejmiecie wasz krzyż, to zaczerpniecie z niego siłę. Wówczas poczujecie, że jedynym waszym pragnieniem jest Jego moc, gdyż rozpala was wnętrze, wewnętrzne pragnienie dusz. Pragnę. To słowo, które powiedział Pan Jezus, czwarte. Tak miałem spuchnięte usta, język byłem odwodniony, trawiła mnie gorączka, dlatego wzięli trzcinę, nabili na nią gąbkę nasyconą octem, by jeszcze bardziej mnie wyszydzić. Kiedy moje usta wypełniały bolesne pęcherze. Wiecie, do czego doprowadzili człowieka? Boga? A że we wnętrzu na podniebieniu pojawiły się pęcherze. Kilka razy w życiu przy pracy z tatą byłem total wyczerpany, że mi zdawało się, że mi przylgnie podniebienie. Usta nie dało się otwierać, bo tak się chciało pić, a nie było skąd wziąć, a praca była konieczna. To co biedny Pan Jezus, jak musiał być odwodniony, że miał pęcherze bolesne na podniebieniu. A ci drani do kpienia podają mu ocet. Napijcie się od octu, jeszcze polejcie sobie octem ranę, wtedy zobaczycie, co się dzieje. Pan Jezus ma tu wszystko poobijane, bo go bili po twarzy. Przy biczowaniu rzemienie uderzały też w policzek. Miał zgruchocane lica, bo przy upadku uderzał drzewo, belka go waliła o ziemię. Kiedy powiedziałem, że pragnę, moje spojrzenie wciąż było skupione na mojej matce i na Janie, na stojącej trochę dalej kobiecie cudzołożnej, Pan tu mówi o Magdalenie, która na ten widok pełna współczucia nie czuła się godna podejść bliżej mnie, dotknąć. Jej poczucie winy było tak wielkie, że zatrzymało ją w miejscu. Bezradna, mogła tylko płakać na mój widok. Błogosławiona Magdaleno, któraś wytrwała u stóp krzyża, pozwoliłaś, aby moje łzy mieszały się z kroplami krwi Zbawiciela spadającymi na ziemię. Przez Twoją miłość i Twoje cierpienie zostałaś zbawiona i nagrodzona pierwszym ukazaniem się wśród ludzi po zmartwychwstaniu.
Bo Magdalena tak kochała. Kochałaś tak mocno, że zostałaś oczyszczona z grzechów. Prosiłem Ojca, by wynagrodzić Twoje nawrócenie i Twoje poświęcenie, wynosząc Cię na ołtarze obok mojej matki i Jana, aby wszyscy, którzy uważają się za prawych i mądrych, pokłonili się przed Tobą, którą potępili, aby wypełniło się Twoje Magnificat. W starych kościołach tak wiele jest figur świętej Magdaleny. My ją też będziemy musieli sprowadzić na pustelnię. Mamy Jana, mamy Matkę Bożą. Aby wypełniło się słowo Magnifikat Maryi, która mówiła, że Bóg wywyższa pokornych, a głodnych nasyca dobrami. I Jezus, pisze Catalina Rivas, zaczął mi wyjaśniać powody i uczucia, które go wypełniły, gdy powiedział pragnę. A wszystko, co mówił, daleko wykraczało poza nasze wyobrażenia. Jezus nie powiedział wody, pragnę wody. Co byłoby z pewnością prostsze do zrozumienia, gdyby naprawdę prosił o coś do picia. W rzeczywistości nie miał na myśli wody, mówił, że to nas pragnie, że jest spragniony dusz, pragnie, abyśmy wszyscy pojęli nieskończoną wartość tego, co tam miało miejsce. Ktoś, kto doświadczył pragnienia napoju, napoju, wie, co to oznacza. Zapraszam Cię do przeżycia takiego doświadczenia, oczywiście z niezbędnym umiarem, do ofiarowania go Panu. Spośród wszystkich potrzeb pragnienie napoju jest prawdopodobnie najtrudniejsze do zniesienia, szczególnie w sytuacji skrajnego zmęczenia. Myślę, że to dlatego Pan właśnie tak powiedział. Człowiek spragniony nie, nie może czekać, aż pragnienie samo ustanie. Jest to bowiem brak, który pochłania od wewnątrz. Jezus pragnął zobaczyć nas zjednoczonych wokół Jego nauczania. Pragnął zobaczyć Kościół zjednoczony, a nie podzielony z tego powodu. Macie potężną tablicę przy wejściu do pustelni Dzieci Abrahama. Popatrzcie, ile tam jest odłamów chrześcijaństwa.
Pragnął zobaczyć Kościół zjednoczony, a nie podzielony. Z tego powodu, że w tej czy innej grupie są przepiękne śpiewy lub lepsze kazania, a ich język bardziej nowoczesny niż gdzie indziej, ponieważ ci pracują z tym księdzem, a tamci z innym. Ponieważ ci są pobożniejsi, inni natomiast skupiają się bardziej na pracy z ubogimi. Ponieważ tu nie mam tyle przestrzeni, na ile zasługuję. Tam natomiast tak. Pragnął, byśmy uznali Chrystusa jako Zbawiciela. Dziś Bóg pragnie, aby go uznał jako Króla. Jaki jest dramat cywilizacyjny ludzi i Kościoła. Odrzucają tą wielką łaskę, tak jak wówczas odrzucili tą łaskę Chrystusa Zbawiciela. Zjednoczeni w miłości, a nie podzieleni poprzez nasze egoistyczne, złośliwe i przyziemne poszukiwanie zysku. Pragną, by błogosławieństwa głoszone z całą mocą i słodyczą Jego serca jako jedna droga zbawienia do ludzi stały się pokarmem dla naszych dusz. Pragną zobaczyć w końcu, że pomagamy sobie nawzajem, człowiek człowiekowi, wspólnota wspólnocie, parafia parafii, bez konkurencji, wzajemnego niszczenia, z niczym polityczni wrogowie, którzy dążą do zdobycia władzy. Pragną zobaczyć biskupów i swoich księży, jak jednoczą się, budują i szerzą miłosierdzie, pomagając i wspierając, doradzając i motywując grzesznych członków Kościoła, którzy często nie wiedzą, od czego mają zacząć, ponieważ na ich barkach spoczywają ciężary, które nie potrafią unieść. Mimo to ufają, że droga, którą zmierzają, prowadzi do wzrostu. O tych pragnieniach pozostałych Pana będę mówił już za tydzień. Bóg pragnął, aby rodziny były szczęśliwe, aby rodzice nie byli pijanymi. Pragnął zobaczyć dzieci psychicznie zdrowe, bez traum z powodu pogwałcenia intymności, niewinności. Chciał zbudować lepszy świat w oparciu o Ewangelię. Pragnął Bóg duszy, która się w nim rozpala. I pragnął Ciebie, mój drogi słuchaczu, Twojej pomocy, Twojej wytrwałości. Ale jak to wyglądało, to już Wam za tydzień powiem. Amen.
Zapłać.